Dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym vlogu, vlogu kulinarnym w okresie zimowym. Dzisiejszym bohaterem naszego odcinka, mojego odcinka jest słonina. Kiedyś jedzenie dla biedoty, dziś słonina wraca do łask. Będę ją robił w ziołach, będę ją marynował przez cztery do sześciu tygodni. Dzisiaj pokażę Wam sposób zamarynowania tylko, natomiast Wy zobaczycie to już całość w filmie za te kilkanaście tygodni. Mam tu dwa takie kawałeczki, ponieważ robię to po raz pierwszy. Zawsze chciałem zrobić taką słoninę i ciężko jest dostać takich rozmiarów słoniny w sklepie. Nie mówię tutaj o dyskontach czy o małych sklepikach, po prostu jest ciężko. Trzeba naprawdę mocno się wysilić, żeby znaleźć taką słoninę. Dobra, zaczynamy. Będę ją marynował w soli, w soli kłodawskiej, gruboziarnistej, niejodowanej, to jest bardzo ważne. Wcześniej ta sól została, moi drodzy, prażona, uprażona przez około dziesięć do piętnastu minut. Nie spalamy tej soli. Po co to robimy? Po to, żeby usunąć drobnoustroje. Dzisiaj sam nagrywam tego vloga, więc troszeczkę przez zerkać tą kamerę, czy mnie widać, bo ostatnio mnie ucięło. <laughs> Chyba będę potrzebował innej kamery, drugiej, gdzieś tu, żeby była skierowana. Została, tak jak wcześniej powiedziałem, uprażona. Uważajcie, moi drodzy, przesypując patelnię do jakiegoś naczynia, żeby ona wyschła, bądź też jak będziecie na patelni ją co jakiś czas przemieszali, żeby szybciej wyschła. Jest bardzo droga, bardzo droga, mówię, bardzo gorąca, bardzo, ale to bardzo, nawet nie sądziłem, że sól gruboziarnista nagrzeje się aż do takiej temperatury. Czym ją będę marynował? Ale będę marynował w takim garczku glinianym, mam około trzech litrów. Z góry ten garczek nie ma pokrywki, będę nakryję takim talerzykiem i postawię to w, w temperaturze pokojowej, gdzieś tu w kuchni, tak co jakiś czas będę zaglądał, czy aby nic się tam nie dzieje. Kroję na myślę, trzy takie kawałki. To będzie takie słoninowe carpaccio, że tak powiem. Eee, takie mam nadzieję, że mi wyjdzie. Słonina jest ze skórą, bo taką też chciałem. Niektórzy wędzą przed marynowaniem i po zamarynowaniu również mogą wędzić. Są, jest kilka szkół, szkół, że tak powiem. Sól natomiast, yy, jeszcze wrócę do tej soli. Dlaczego, dlaczego ją prażyłem, tą sól? Jest niejodowana. Ta wysoka temperatura na patelni, mam nadzieję, yy, że zabije drobnoustroje. Stąd też te, to prażenie.
Niestety słoniny w sklepie nie mogłem dostać w większych kawałkach, więc wziąłem dwa ostatnie. No dobra. Mamy kawałeczki. Czy będę podawał? Majeranek obowiązkowo. Majeranku. Papryka słodka. Papryka słodka. Mogłaby być tu też papryka wędzona, ale niestety nie dostałem jej. Myślę, że za wiele to by nie zmieniło. Super. Się wymieszało. Zobaczcie. Mam nadzieję, że ten vlog wyjdzie dobrze nagrany będzie. I sól. Dwie garści. Dwie garście. Taka sól podawana jest oczywiście jako przekąska. To nie jest danie główne. Przekąska chociażby do kieliszka z wódeczką. Ale ja teraz nie o tym będę pił, nie o tym będę mówił, to schowam na później. Jak będę to podawał i z czym będę to podawał, dowiecie się w następnym odcinku. Obtaczamy w takim razie. Sól, sól, słonina będzie, yy, będzie sama w sobie słona, wciągnie tyle soli, ile powinna, ile będzie chciała. Na dół dałem już te soli. Nie dodaję czosnku, ponieważ zobaczycie, z czym tą słoninę będę podawał. Dlatego nie chcę dublować i nie chcę tutaj mieć yy, przewagi i nadmiaru czosnku. No tak to wygląda, zobaczcie. Do kamerki, nie wiem, czy to mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Tak, zdecydowanie potrzebna jest druga kamera. Tak też mi się to wydaje. Może Mikołaj mi przyniesie na święta. Obtaczamy dokładnie. I świetnie. I druga kostka ląduje już w tym garnuszku. I kolejna kosteczka. Mówią, że w Rosji, na Ukrainie to do wódeczki jest idealna przystawka. Nigdy nie byłem ani w jednym kraju, ani w drugim i pewnie już nie będę. Zresztą w Rosji nawet już bym nie chciał być. Okej. Nawet trochę przesypę. O, ciupinkę. Tu jest około kilograma, jak dobrze pamiętam, tej słoniny.
I kolejna kostka. Ląduje. Super. Myślałem, że ten garnuszek, ten kociołek jest za duży, ale nie. Akurat powiem Wam, że jest idealny. Jeżeli się sprawdzi, no, to będę po prostu robił więcej. Bardzo jest dużo filmików na YouTubie pokazujących, jak to robić. Są różne szkoły w jakichś przewiewnych miejscach i później ludzie po wędzeniu wieszają. Niestety ja nie mam takich warunków. Muszę sobie radzić tak, jak mi to pozwalają warunki mieszkaniowe. Aczkolwiek może kiedyś się zmieni. Zostało mi tyle. Rzucam. Tyle przypraw mi zostało. Niech to powyciąga. Oczywiście soli mogę ją jeszcze dorzucić. Niech ona działa i pracuje na moją korzyść. Kłoni, już chyba mówiłem, to słonina będzie wchłaniała tyle soli, ile będzie potrzebowała. I co? Na koniec przykrywam talerzykiem. Żadna mucha się nie zostanie. Po prostu będzie sobie to dojrzewało, czy marynowało się przez cztery tygodnie do sześciu w temperaturze pokojowej. Nie zamierzam tego nigdzie wynosić. Chcę to kontrolować, chcę do tego zaglądać, chcę poczuć ten smak, chcę obejrzeć co jakiś czas tą słoninę, jak to wygląda, czy się nie psuła i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia za cztery tygodnie, moi mili. Dzień dobry, moi kochani. Ciąg dalszy dogrywki wędzonej, dojrzewającej, kiszonej słoniny, jak kto chce, tak to nazywa. Mówiłem w ostatnich odcinkach, że widzimy się za cztery tygodnie. Trochę przeciągnąłem. Widzimy się dokładnie osiem tygodni dzisiaj mija. osiem tygodni, odkąd pierwszy raz żeśmy zagościli w tym glinianym naczyniu naszą słoninę. Moi drodzy, nie wiem jak, znaczy nie wiem. Yy, wiem jak wyszło. Chcę się z wami podzielić relacjami i emocjami. Ale dla, na próbę wziąłem jeszcze, moi drodzy, ten kawałek yy, słoniny. Wyciągnąłem ją z, po czterech tygodniach, całą całość wyciągnąłem po czterech tygodniach z kamionkowego naczynia yy, i wsadziłem do lodówki. Z wyjątkiem tego jednego kawałka. Ten kawałek od czterech tygodni jest w normalnych warunkach takich w kuchennych i sobie wisi na takim haku jak do wędzenia. Moje obserwacje są takie, że po wyjęciu z soli żaden z tych kawałków nie zaszedł pleśnią, czego się bardzo obawiałem. Super, że tak się stało, że nie za-, zaszło. Wiadomo, ta, ten kawałek, który w, w, wisiał tutaj, on jest miękki. Fajnie pachnie. Natomiast te pięć kawałków były w, od czterech tygodni są w lodówce włożone. Każdy z kawałków osobno jest włożony w papier pergaminowany, pergamin, pergaminowy i sobie leżą. Co jakiś czas, raz na tydzień, raz na trzy dni zaglądam do nich, czy nic się z nimi złego nie dzieje, czy nie zachodzą pleśnią. Nic się z tym nie dzieje. To jest z lodówki wyjęte, dosłownie parę minut temu, więc te kawałki są twardsze. No, bo lodówka schładza. Mam tam oczywiście kawałek yy, odkrojony na boczku, a co najważniejsze, kromka chleba. Taka jest moja, <clears throat> przepraszam, propozycja podania. Cebula, kto woli to czosnek lub ogórek kiszony obowiązkowo. Pierwsze krojenia zaczynam od yy, tej słoniny, która była w warunkach tutaj, że tak powiem, domowych. Bez najmniejszego... Aha, pamiętacie, każdy z tych kawałków ma skórę. To nie jest pleśń, to jest yy, sól, która się wytrąca. Więc trzeba będzie to po prostu odkroić. Yy, jak pokroić teraz to? Skóra oczywiście jest twarda. Nie będę tego ukrywał. Ale skóry nie jemy. Kawałeczek na, na chlebuś.
Kanapkę.
Ogór kiszony. To mała kanapeczka, to małe ogóreczki. Jeszcze Wam pokażę. Tak. Spróbujemy. Same. Samo. Pamiętajcie, żeby była w dużej ilości soli. Nie jest przesolone. Nie jest, powiem, nawet czuć sól, wyczuwalna jest, ale nie jest jakoś yy, nadzwyczaj, że to przeszkadza ta sól. Myślę, że ta słonina wciągnęła tyle soli, ile potrzebowała. Aczkolwiek tutaj jeszcze jakby brakowało w środku trochę dojścia, bo w bokach jest inne. No zobaczmy ten kawałek. A ten kawałek jest inny.
Ten kawałek wygląda inaczej niż w środku niż ten kawałek, który był tak. Daj Martuszku zbliżenie. Ten kawałek tutaj jest jakby jeszcze taki, no może, no nie surowy, ale jest inny koloru. Nie jest popsuty na pewno, ale jest innego koloru. Ten, który był tutaj w lodówce, jest zupełnie inny. Miękkie, miękka słonina jest, łatwo się smakuje. Zobaczymy, jak smakuje. Ach, jeszcze sobie kawałek cebuli wezmę. Powiem wam tak, moi drodzy, że super smakuje. Aczkolwiek ja bym lekko dał pieprzu. Na pewno nie jest to coś, co możemy podać na, na stół. Raczej jest to przy biesiadowaniu z kolegą, z kolegami na rybach, gdzie wiadomo jest kieliszek zimnego napoju. Pycha. Tak. Uważam, że jak na pierwszy raz, bo pierwszy raz robię słoninę wędzoną, nie jest źle. Czy coś bym poprawił? Wrzucę ją ten kawałek na pewno do lodówki i zobaczymy. Te kawałki są dla mnie ok. Ale jeszcze przekroimy kolejny. Też jeszcze jest tutaj takie różowawe, więc jeszcze do końca nie doszedł. No ale oczywiście ja tego sam, sam w krótkim okresie, okresie czasu tego nie zjem. Będzie to jeszcze leżało yy, przez jakiś czas i pomalutku będę sobie konsumował. Być może zabierzemy to, zabiorę to na jakąś zasiadkę karpiową. Tak po prostu wieczorkiem, żeby podjeść. Cóż, moi drodzy, ja dziękuję. Róbcie domowe wędliny, to co lubicie, według własnych przepisów, własnymi ziołami. Trzeba kombinować. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym vlogu.